Trudne sprawy. Pewien chłopak o imieniu Daniel był bardzo złym złodziejem. Kradnie różne deskorolki, auta, czekolady ze sklepu. Lecz pewnego dnia wpadł pod auto. Wpadł pod auto. Na akcję pojechała pani Magdalena Minka. Karetka pojechała do szpitala i się zatrzymała. Daniel już wyszedł ze szpitala. Daniel nie miał domu i siedział pod sklepem i cały czas chlał. Nagle na miejsce przyjechała policja. <laughs> Stój, ręce do góry, mam wiertarkę. Daniel zaczął uciekać po dachach. Daniel doleci zaraz do dachu szpitala. Daniel już dostał się na sam czubek szpitala. Ma zamiar skoczyć z dachu. Dam! Koniec z nim. To już jest koniec. To już jest jego koniec. Ała, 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 ała! Biedronka, niskie ceny. To już jest koniec tego odcinka. I jeśli nie zostawicie łapki w górę, subskrypcji i komentarzy, to was zastrzelę tą wiertarką. Ta ta ra ta ra ta ta ra ta ra ta ta ra.